Flaga blokująca. Ta nazwa niewiele mówi, dlatego od razu przejdę do przykładu. Załóżmy, że chcę zrobić, że na naciśnięcie przycisku wartość pewnego licznika zmienia się to na 0, to na 1, w zależności od tego, co było wcześniej. Tworzę obiekt przycisku, tak samo obiekt licznika. I teraz zdarzenia do tego. Zdarzenia są bardzo proste, mogłoby się wydawać. Jeżeli przycisk naciśnięto i wartość licznika wynosi 0, wówczas należy zmienić wartość licznika na 1. Natomiast jeżeli naciśnięto przycisk, kiedy wartość licznika wynosi 1, trzeba cofnąć z powrotem na wartość 0. Czy to działa? Sprawdźmy. Naciskam przycisk i nic się nie zmienia, jak widać. Wartość licznika nadal wynosi 0. Co jest w takim razie źle? Jeszcze zamienię kolejność zdarzeń, żeby pokazać, że problem tkwi właśnie w tych zdarzeniach. Teraz naciskam przycisk i zawsze wychodzi wartość 1. Tak więc coś się zmieniło. Jak widać, wartość licznika zależy od tego, które zdarzenia są jak ułożone. Dlaczego tak się dzieje? Otóż problem polega na tym, że oba zdarzenia są wykonywane. W tym przypadku najpierw wykonywane jest zdarzenie pierwsze. Jeżeli jesteśmy na początku etapu, wartość licznika wynosi 0, tak więc zdarzenie pierwsze nie zachodzi. Nie zachodzi więc zmiana licznika na 0. Natomiast zdarzenie drugie zachodzi. W wyniku tego wartość licznika zmienia się na 1, jak tutaj jest pokazane. Następnym razem, kiedy naciskamy przycisk, wartość licznika wynosi 1, czyli pierwsze zdarzenie zostaje wykonane, wartość licznika zmienia się na 0. Ale po tym zdarzeniu występuje zdarzenie drugie, które sprawdza. Rzeczywiście teraz wartość licznika wynosi 0, więc znowu następuje zmiana wartości licznika na 1. To jest właśnie problem, który trzeba rozwiązać. Jak temu zapobiec? Najczęściej stosuję tak zwaną flagę blokującą. Utworzę obiekt aktywny, który będzie przechowywał tę flagę. Jest to oczywiście jedna z propozycji, zawsze można posłużyć się na przykład obiektem licznika lub czymś innym, co po prostu znajdzie się pod ręką. Na przykład gdyby to dotyczyło obiektu aktywnego, to zawsze można byłoby jedną z jego aktualnych flag wykorzystać. Ja w tym przypadku utworzyłem nowy obiekt, tak żeby było przejrzyście. I teraz zrobię coś takiego, że zdarzenie drugie będzie zablokowane wtedy, jeżeli zdarzenie pierwsze będzie miało miejsce. Jak to wykonać? Sprawię, że w zdarzeniu pierwszym flaga obiektu aktywnego zostanie włączona, na przykład flaga numer 1. Teraz dołączę warunek do zdarzenia numer drugiego. Jeżeli flaga jest wyłączona, flaga numer 1, wówczas to zdarzenie może zajść. Natomiast jeżeli jest ona włączona, to zdarzenie nie zajdzie. Sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Naciskam przycisk, wartość się zmienia na 1. Naciskam jeszcze raz, zmienia się na 0. I teraz znowu wartość cały czas się zmienia na 0. Co jest źle? Zapomniałem dodać operacji, która będzie tę flagę wyłączała bez względu na to, czy ona jest włączona, czy jest wyłączona.
Teraz wszystko funkcjonuje tak, jak należy. Dlaczego tak się dzieje? Otóż, jeżeli zdarzenie pierwsze zachodzi, wówczas flaga pierwsza blokuje wykonania zdarzenia drugiego. Bez względu na to, czy flaga jest włączona, czy jest wyłączona, po minięciu zdarzenia drugiego wykonane będzie zdarzenie numer 3, które wyłączy flagę. Gdyby zdarzenie numer 1 nie zachodziło, wtedy zajdzie zdarzenie numer 2. Tutaj już nie ma potrzeby włączania flagi, ponieważ zdarzenie numer 1 nie będzie z powrotem wykonane, tylko wykona się zdarzenie numer 3, które wyłączy flagę. Tak właśnie działa flaga blokująca. To było na tyle.